Drodzy internetowicze, przychodzę do was w biedzie, ponieważ poszukuję miejsca do spanka. O tak, jestem gotowy na mieszkanko z wami i wasze towarzystwo. Poczujesz tyle radości, jak wtedy, gdy kupiłeś tyle przyborów rysowniczych, których nigdy nie użyłeś. Nie rysujesz? W porządku. I co to ja rozumiem? Możesz pokazać mi ziomeczkom, a jak nie masz, to odbicie w lustrze. I tak, zgadliście, jestem limitowany. Taki super duper wypasiony, nie? <laughs> Mogę być twój! Na stół nieźle wspólnie pochillujemy. A, no ta, zapomniałem napomnieć, że jest mnie tak jakby ze trzysta kopii. To ja wiem, jestem szybki. Ale co?
Ale Parkowa najlepszy styl
Zamawiaj raz dwa. Impreza życia. Oj no weź, uśmiechnij się i zamów sobie jednego mnie do towarzystwa. Nie pozwól nam umrzeć w samotności. Ładnie proszę. Chodź i mnie kup, jeśli zdołasz.